Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałbym wam opowiedzieć o takiej płycie When in Maine. Od czego zacząć, powiem? Zacznę może od tego, że ja bardzo lubię grunge. Wychowywałem się na grunge'u, słuchałem go bardzo dużo, będąc nastolatkiem. No i tak do tej pory tą scenę bardzo lubię. I mówię wam o tym dlatego, ponieważ no myślałem, że gdzieś ten gatunek muzyki no jest jakimś takim kawałkiem historii i gdzieś już raczej nikt nie sięga po takie post-grunge'owe granie. A tu raptem się okazuje, że mamy kapelę, która wydaje album z tyloma kawałkami i te kawałki naprawdę, powiem, są w stylistyce postgrunge'owej. Oczywiście, żeby nie spłycać, to powiem tak, kapela sobie wypracowała tutaj własny styl grania, który przede wszystkim jest charakterystyczny dla niej. O, tu mamy kapelkę, a płyta w odtwarzaczu, więc mamy okazję sobie zobaczyć zdjęcie. Ale powiem Wam przede wszystkim tak, jest to muzyka o tyle ciekawa, że jest to muzyka gitarowa, poza tym, że pojawiają się na niej akcenty klawiszy. Jest to muzyka, która jest utrzymana w takim amerykańskim stylu grania, więc jeżeli ktoś lubi taki styl rocka, takiego rocka końca lat 90., to myślę, że będzie to bardzo dobra, trafiona dla niego pozycja. Ja powiem tak, słuchając tej płyty nie nudziłem się przez cały odsłuch. Mało tego, miałem wrażenie, że te kawałki są bardzo urozmaicone. Oczywiście pojawiały się na nich pewne takie stylistyczne podobieństwa, co tylko pokazywało, że zespół bardzo fajnie potrafi te kawałki pisać i konstruować. Mamy dobre zwrotki, dobre refreny, dobre przejścia, dobre gitarowe riffy i przede wszystkim to tak po przesłuchaniu takim pierwszym, no to byłem pod bardzo dużym wrażeniem, dlatego że no gdzieś miałem wrażenie, że brakuje nam takich płyt na współczesnej scenie alternatywnej, a zespół, powiem, taką lukę fajnie wypełnia. Przede wszystkim są fajnie zgrani, fajnie grają, widać, że tutaj gdzieś te kawałki są naprawdę przemyślane, skonstruowane, dobrze ograne i koniec końców dobrze też nagrane na tej płycie. Także powiem tak, jeżeli ktoś lubi post-grunge, lubi amerykańską scenę rockową, tak gdzieś mniej więcej końca lat 90., wszystkie zespoły z tego okresu. Jeżeli ktoś lubi stare, dobre MTV, to ta płyta, myślę, na pewno będzie dobrą taką pozycją do przesłuchania. Ja powiem Wam tak, w komentarzu zostawię link do recenzji tej płyty, więc zachęcam do przeczytania, jeżeli ktoś będzie zainteresowany. Za to powiem tak, jest to naprawdę bardzo ciekawe wydawnictwo, warte uwagi. Ja powiem, gorąco polecam. Nie nudziłem się podczas odsłuchu tej płyty. Za to wy napiszcie w komentarzu, jeżeli ktoś się zdecyduje na jej posłuchanie, jak wam się po prostu ta płyta podoba i co o niej myślicie. Trzymajcie się, cześć.